Before the dawn, we put my favorite old ripped jeans on. We step outside to the morning air. Gonna start my day before anyone's there. To We'll I right Bohater ma mieć cechy, ma być inteligentny, ma mieć poczucie humoru, ma być zabawny, a przede wszystkim opanowany i spokojny, i do tego będę zmierzał. Jest to poniekąd super bohater, który pomaga w bardzo trudnych sytuacjach ludziom, którym się przydarzają niemiłe sytuacje, i sprawia, że te niemiłe sytuacje stają się przynajmniej lżejsze. たま